La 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 la.
Pomagam. siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć.
Ona płacze, a mnie serce pęka. Nie mogę jej nawet pocałować.
Znowu opryszczka. To prawdziwe zagrożenie dla moich bliskich. Nie chcę ich zarazić.
HEVIPOINT to lek, który działa od środka. Podany w pierwszej dobie hamuje namnażanie się wirusa, blokuje rozwój opryszczki i redukuje ból.
HEVIPOINT. Nie oddam czasu opryszczce.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Adamed.
Vectra zawsze pod ręką. Telewizja w każdym miejscu w Twoim domu. Internet tylko czterdzieści cztery złote, a T V online gratis. Zamów.
If that's what you want,
Vectra zawsze pod ręką. Ulubione filmy i seriale tam, gdzie chcesz. Internet za czterdzieści cztery złote, a H B O Go już od złotówki. Zamów.
Take a trip across the ocean. Fifteen
Wydaje ci się, że przyjemniej już być nie może?
ocean, just to
Sięgnij po jeżyki i poznaj przyjemność totalną. Kruchy herbatnik, aksamitny karmel, mnóstwo dodatków i mleczna czekolada Goplana. To dzięki nim jeżyki mają tak niepowtarzalny smak. Spróbuj też nowych jeżyków Dark w pysznej ciemnej czekoladzie Goplana. Znasz sposób na maksymalną świeżość? Dezodorant antyperspiracyjny w żelu Arctic Ice Gillette Series. Niewidoczna ochrona i ekscytująco świeży zapach przez cały dzień. To robi wrażenie. Arctic Ice Gillette Series.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my